Góralskie społeczności na całym świecie wierzą, że góry to miejsca magiczne, święte. Potrafią wywierać wpływ na ludzkie losy, kształtować charakter i temperament całych społeczności żyjących u ich stóp. Nie inaczej rzecz ma się z Babią Górą. Matka Niepogód, bo tak ją nazywają, potrafi w ciągu kilku minut zmienić się ze spokojnej, wyniosłej, dumnej, pogodnej królowej Beskidów w kapryśną i złośliwą babę. I zdaje się, że ma niesamowity wpływ na tutejsze kobiety zwłaszcza. Jedna z legend mówi, że Babia Góra pochodzi właśnie od kobiety, od dziewczyny zakochanej w zbójeckim hetmanie. Za każdym razem, gdy szedł na zbój, siadała na pagórku i wyglądała jego powrotu. Pewnego razu zobaczyła, że kamraci niosą jej ukochanego zabitego. Nie płakała. Z tego żalu zmieniła się w skałę. Z czasem urosła, obrosła lasem, kosodrzewiną, trawami i kwiatami. I króluje nad Zawoją, Skawicą i od południowej strony nad Orawą. W tradycyjnej kulturze to mężczyzna uznany był za tego, kto niesie dobrą nowinę i dobrą wróżbę. Ale to kobiety trzymały góralskie domy w garści. Napełniały je ciepłem, uśmiechem, pogodą ducha, miłością, pieśnią, kołysanką bądź romantyczną piosenką. Zapraszam Was do tajemniczego świata tych niezwykłych istot, kobiet, bab spod Babiej Góry.
Macie tam na te blasze co miejsca?
Jeszcze mamy, mamy, może zdawać.
Mamy, mamy, mamy. Może jakbyś jeszcze miała, to tu możesz podrzucić.
Już daję.
Szkoda tego pieca.
Franuś, Franuś, przynieś ze ta drew!
No, może zwołać na niego, pewnie się Kasik zabrał. Nie, no.
No tak to słowami nie wiecie?
Jak mu nie natłucesz do głowy, żeby przyniósł pięćdziesiąt razy, to elegancko, dobra.
O, pięknie się pieko. Dobre, dobre.
Trzeba zrychtować się do, do roboty.
No.
Tak.
Ale potem wartko zrobi i spokój jest, nie?
Tak,
A inny
Pewnie.
o tak.
przyjdzie, marudzi, pa...
Potem się siadnie wieczór i pierza się łoskubie i piosenki zaśpiewa.
no. No.
No, a kiełbaski się później wędzą, ale...
Fajnie. Ale jest fajnie.
Och nie, tak.
Tak.
Sama radość, nie?
Kuchnia. Centrum życia każdej góralskiej rodziny. Królestwo kobiet. Jedną z najważniejszych czynności, którą w kuchni wykonywały kobiety, było oczywiście przygotowanie posiłku dla całej rodziny. I mimo że to one stały przez kilka godzin przy rozżarzonym piecu, zadymione, to one i dzieci jadły ostatnie. To mężczyzna jadł pierwszy, jako ten, który pracuje fizycznie i potrzebuje najwięcej siły.
Na co dzień gotowano z podstawowych produktów pod Babią Górą. Były to kapusta, ziemniaki, groch, bób, a sezonowo również dodatek różnego rodzaju ziół, głównie szczawiu i pokrzyw. Także grzyby, jagody leśne. Należy jednak pamiętać, że w okresie największej obfitości tych produktów, czyli w lecie, w ogóle z nich nie korzystano w gospodarstwie. Jajka, śmietana, mleko, ser, yy, owoce leśne, zioła przeznaczane były na handel. Nie było tutaj zbyt wielu możliwości pracy zarobkowej, dlatego kobiety, sprzedając produkty z gospodarstwa domowego, starały się nieco podreperować domowy budżet. Kobiety wykonywały większość czynności gospodarskich. Nie tylko gotowały, ale też brały len, przerabiały go, tkały płótno, przygotowywały odzież codzienną i odświętną. To samo robiły z wełną. Strzygły owce, czyściły wełnę, przędły nici i czyniły odzież wełnianą. Ale oprócz czynności gospodarskich kobiety zajmowały się również dekoracją domu na różne okazje. I ta dekoracja miała rzeczywiście nie tylko upiększać dom, ale przede wszystkim te dekoracje miały też znaczenie magiczne. Panie inspirowały się naturą przy robieniu wszelakiego rodzaju zdobień pod święte obrazy. One znajdowały się w ważnym w domu miejscu, w honorowym, najbardziej reprezentacyjnym, dlatego też musiały być odpowiednio udekorowane. I właśnie babiogórska przyroda inspirowała panie do robienia określonych form roślin, ale też kolory były bardzo ważne. Czerwony kolor bowiem miał zapobiegać rzucaniu uroków, więc i czerwone kwiaty, czerwone elementy przy strojach, czerwone tasiemeczki przy ubrankach dziecięcych miały zabezpieczać przed rzuceniem uroku. Czasem osoba rzucała urok zupełnie nieświadomie, po prostu miała takie złe spojrzenie i nie była tego zupełnie świadoma. Ale bardzo często ludzie robili to z premedytacją. I było takie magiczne słowo, żeby nie rzucić uroku chwaląc cokolwiek, mówiło się nieurocnie. Wtedy było wiadomo, że osoba ma dobre zamiary i nie chce rzucić na nas uroku. Większość kobiet zajmowała się magią pozytywną, która funkcjonowała na pograniczu starodawnych wierzeń, pogańskich patronów i religii chrześcijańskiej. Magia ta miała na celu zapewnienie dobrobytu w gospodarstwie, zdrowia dla ludzi i zwierząt, płodności dla ziemi, żeby dawała plon stukrotny. Natomiast były też panie, które zajmowały się magią negatywną. Było ich niewiele, ale były takie czarownice pod Babią Górą, które starały się nie tylko zaczarować jakiegoś mężczyznę, ale też potrafiły rzucać uroki i odbierać krowom mleko.
Oczywiście doskonale było wiadomo, kto we wsi jest czarownicą. Po czym je rozpoznawano? Przede wszystkim po różnego rodzaju znamionach na ciele, zwłaszcza na twarzy. Wtedy już było podejrzenie, że dana kobieta może zajmować się czarami. Ale też jeżeli nawiedziła nas w szczególne dni, na przykład w Wielki Piątek przyszła do naszego domu, to już było bardzo poważne podejrzenie, że zajmuje się czarami i przyszła do naszego domu nieprzypadkowo, tylko po jakąś drobną rzecz, którą brała pod naszą nieuwagę i wtedy mogła czarować z mlekiem, zabierać krowom mleko. Na każdą magię było też antidotum. Jeżeli ktoś rzucił urok, to można go też było odczynić. Do dzisiaj są jeszcze w Zawoi kobiety, które potrafią odczyniać uroki, leczyć wodę po to, żeby urok ustąpił. Oczywiście jest pewien schemat tego rytuału, natomiast każda z pań dodaje jeszcze jakąś swoją tajemnicę, której nie zdradza, chyba że dopiero swojej następczyni.
Hej, na tej Babiej Górze diabeł pugią łoże. Spozierają świeci, jak on pugią kroci. Spozierają świeci, jak on pugią kroci. Hej, na tej Babiej Górze siedział diabeł w dziurze. Jak jechali Turcy, to się diabeł skurcył. Jak jechali Turcy, to się diabeł skurcył. Hej, łowcioni, łowcioni, tenorowi lota, żeby nie wynosił z Babiej Góry złota.
Uwaga! Pokonaj bociana w ostrym. Ale śmiesznie. Zobaczcie, bocian zamieszkał.
Żeby nie wynosił z Babiej Góry złota.
Siwy na koniu. Na koniu.
Od pierwszego tchnienia dziewczynka miała ściśle określoną pozycję w społeczeństwie. Uznawano ją za dziecko do trzynastego roku życia, jednak nie był to czas beztroskiej zabawy, beztroskiego dzieciństwa. U boku swojej mamy uczyła się najważniejszych gospodarskich czynności. Gotowania, prania, szycia, sprzątania, posługi przy zwierzętach. Opiekowała się też młodszym rodzeństwem, co miało ją przygotować do roli gospodyni, żony i matki. Po trzynastym roku życia wszystko zaczęło się zmieniać. Od tego momentu była już traktowana jako młoda kobieta, panna na wydaniu. Od tego momentu jej życie zmierzało do zawarcia małżeństwa.
I lata. On lata.
Ci się urodzi i cię zje.
Małżeństwa aranżowane były przez rodziców. Rzadko zwracano uwagę na uczucia młodych ludzi. Liczyły się majątki. Starano się, aby te, które znajdują się po sąsiedzku, znalazły się w rękach jednej rodziny. Ale kobieta, jak to kobieta, starała się, żeby zawsze w związku, wcześniej czy później, pojawiło się uczucie, bo każda z nas chce być bezpieczna, kochana, adorowana. Panna na wydaniu była pod czujnym okiem wielu kawalerów. Musiała odznaczać się nienaganną moralnością. Jeżeli podjęła złą moralnie decyzję, to kładła się ona cieniem na jej dobrym imieniu. Dziewczyna miała być do tańca i do różańca, ale też jej uroda nie pozostawała bez znaczenia. Preferowano rubensowskie kształty. Jest nawet taka pieśń. Nie będę się zynił, jaze na ostatku. Wezną se frajerko syrokiego zadku. Syrokiego zadku, dobrego gatunku, co by mi nie spijała po gospodach trunków. Wstępując w związek małżeński, dziewczyna musiała odznaczać się dwoma najważniejszymi umiejętnościami: pieczeniem chleba i dojeniem krów. Zarówno na jednym, jak i drugim polu nierzadko dochodziło do wszelakich niepowodzeń. Krowa nie zawsze chciała dać mleko nowej gospodyni, a chleb albo pieczenie kończyło się zakalcem, albo po prostu przypaleniem, co też nie zostawało bez komentarza, zwłaszcza tych, którzy byli najbliżej, czyli męża. Czas płynie, czasy się zmieniają, babiogórskie kobiety też się zmieniają. Łączą pozycję gospodyni z życiem zawodowym, realizują swoje ambicje, marzenia, co dawniej w tradycyjnej społeczności było prawie niemożliwe. Ale pewne rzeczy zostają bez zmian. Dalej babiogórskie kobiety łączą w sobie wiele cech, czasem zupełnie sprzecznych. Dalej napełniają domy śpiewem, pogodą ducha, uśmiechem. Wychodzą z nawet największych tragedii z uśmiechem na twarzy i z podniesioną głową. Dalej króluje im matka niepogód.